Siemano, z strony MickTesso i w tym powiedzmy takim filmiku pokazuję wam wyścig, który teraz wystartował na serwerze, ten gdzie są Igrzyska Śmierci. Dam wam linka, znaczy IP, jeśli chcecie. Nie wiem, czy to event, właściwie trochę mam fal starta, ponieważ wystartowali tak nagle, kurde. Raczej zobaczyliście tak sam początek, ale nie mogłem być jednym z pierwszych, bo wystartowali tak nagle. O! A to dobre. Nagrywam <laughs> ten wyścig tak po prostu, żeby coś sobie nagrać. A! Idziemy tutaj. A! A! O co tu chodzi? A! Kurde! A tam jakiś Bigos 4. Lol, fajny nick. No żal. To był ten... Mam nadzieję, że to nie był cały wyścig, ponieważ to mi się nie podobało. Znaczy fajne było, <laughs> ale... No wiecie, emocji jakichś nie było, no. Lol. Dobra, siemano, jestem z powrotem na Warp wyścig. Tym razem zobaczycie tutaj jest początek, bo oni coś uzupełniali w tych skrzynkach. Ja tylko nie wiem, czy właśnie, czy dołączyć, czy wysłać moją pracę. O, coś mi wspomniałem. Wysłać moją, kurde, muszę sobie włączyć Skype'a. Mam nadzieję, że tego nie widzicie. Chyba nie. Dobra. Kurde, znowu ten... Kurde, już jest. Dobra, nie wiem, czy wysłać, <laughs> już jest wyścig, widzimy. Oczywiście znowu mi się nie udało wystartować, tylko tym razem jest bardzo intensywnie i nic nie widać prawie. Ach, to biegnijmy. Nie wiem, czy wysłać moją... Mam przygotowaną pracę na konkurs Reziego i na Brema, ale chyba tam na Brema, a czyli mam jedną, nie wiem na kogo dać. Wow! Chyba dam tą pracę na konkurs Brema, ponieważ... Znowu to! Znowu to samo. Znowu to. Aha, pewnie trzeba było to zdobyć. No ciekawe to jakieś nie jest. Chyba pewnie dam pracę na konkurs Brema, ponieważ jest ciekawsze. Jakaś nagroda już ta kwadratowa, YouTube'owa wyżyna już jakaś nawet lepsza. No o, słaby trochę ten wyścig. Ta. Wyścig taki średni, to jest taka transmisja z eventu, powiedzmy.
Gościu sobie niszczy, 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 niszczy. Dobra, Dodster, Dudster, albo Dodster, kurde, nie wiem. Minecraft, Getu, aha. Rozumiem. Właśnie nazywanie swojego niku na przykład Minecraft coś tam. No, gdyby na przykład powiedzmy, że ty na każdej grze masz jakiś nick i ten w Minecrafcie chcesz sobie mieć przedrostek Minecraft, no to dobre, no to no spoko, no. A na przykład Blow, no to wątpię, żeby on miał nick Blow w grach. Ale wiem, że na początku miał jakieś duszki albo coś w tym stylu. No to chyba wyścig się skończył. Tak mi się